Hello widzowie, znowu powraca do was haker. Z dzisiaj znowu z maską, już dawno, już dawno wam nie, no, no niedawno wam pokazywałem, tylko tak jak miesiąc temu, to nie było aż tak, albo dwa miesiące temu. Ja sam nie wiem, kiedy ja nagrywałem z maską. O Boże, no, ja się wykończę. Tutaj mamy, hmm, a co by się stało, gdy połączyć właśnie T-Rexa z maską? Będzie T-Rexo hakersko. Ma się lepszą nazwę. Dzisiaj znowu powracamy do maski hakera. Słuchajcie. Znowu powracam do tej maski, bo chcę coś wam ogłosić. Ja pięćdziesiąt pięć subów. Ja się, no, ja się... Mam tylko trzy suby. Bo wiem, że nikt nie jest zainteresowany, ale kiedyś, kiedyś jak ktoś będzie żył w ogóle, kiedyś będę youtuberem z paczką. Już mam nawet paczkę. Na, na dwie. Na mojej ulicy, czyli na Kasztanowej i z, z kolegami. Tutaj macie o fajny ten. Fajne o takie zdjęcie wam dam. Możecie sobie patrzeć, jak T-Rex z ładną mordą sobie tutaj do was pokazuję, bo jeszcze na tyle będzie. O, patrzcie, jak fajne. O, widzicie? Fajne tło. Dobra. To nic. A, ała, nie, Daddy, nie, a, a, nie, pomocy, a, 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 a. Ała, a, a, a. Ha, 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 ha. Teraz ja przejmę kanał Szymona. I teraz to ja podtrzymam świat. Ha, ha, ha. To! Nie, nie mu. Szymon! A, pomocy widzowie! Dobra, to ja się żegnam. Elo!